Dzień dobry, dzisiaj jestem w Pai. Um, I co? Mam taki skuterek. Taki o. No i jadę na kanion. Cap. I yes, to canyon here? Okay. Ten. Tutaj trzeba dać ten dziesięć batów, żeby zapłacić za, nie wiem, tam było napisane za czyszczenie kanionu, ale nie wiem, kto niby się zajmuje czyszczeniem tego kanionu. Kurde, no nie wiem, ile tam się idzie do tego kanionu, bo trochę nie chce mi się tyle tam iść, ale jak widziałem na zdjęciach, to się opłaca. Kanion jest przepiękny. No ale, ale podobno lepiej jest oczywiście podczas zachodu słońca lub wschodu, ale no ja na wschód słońca nie wstanę, a na zachód mm, nie dojadę. <clears throat> Po prostu. Także idę w południe, jest dwunasta. Dochodzę właśnie na miejsce kanionu. Już jestem prawie. Zaraz zobaczymy. Kurde. To idę. Idę tutaj. O kurde. Udało się zejść. Idę zobaczyć, bo tam jest jakiś widok. Więc może będzie warto. No, jest tam jeszcze jakiś widok, ale nie chce mi się już tam iść, więc po prostu wracam.
Fajne miejsce. Na pewno jak kiedyś przyjedziecie do Pai, to warto je odwiedzić. No a widoki są naprawdę oszałamiające, że tak powiem. No dobra. Jadę na, na, jadę na gorące źródła i zobaczymy się już tam. Okej, jestem już w tym parku. Znaczy w gorących źródłach. Yy, Zapłaciłem za wstęp trzysta batów, czyli jakieś trzydzieści pięć złotych. No i tak to wygląda, no, takim to jest w lesie. Park Narodowy to jest podobno. Tylko czy tu się w ogóle można kąpać? Ciężko powiedzieć, bo ja wziąłem ręcznik. No, no, wszyscy mają ręcznik, więc chyba można. Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, jestem, wchodzę. Ah! Kurde. Tutaj ma trzydzieści pięć stopni woda. Jest takie, taka rzeka płynie. I każdy stopień niżej ma niby mniej stopni. Jest zimniej, ale tu jest serio. O kurde, patrzcie tutaj. Serio nie do wytrzymania. trzydzieści sześć stopni. No ale jest ciepło, no jest ciepło. Tak miało być, to są gorące źródła. W końcu. Kończę te źródła, bo yy, nie wiem, znudziło mi się to. Byłem na chwilę w tej wodzie, ale było mi tak ciepło, że się znudziło. No i teraz nie wiem, co będzie dalej, ale zobaczymy. Niespodzianka. Nie wiem, w którym momencie się wyłączyło nagrywanie, ale tutaj znalazłem taki, taki, taką świątynię po drodze. I tak wygląda w środku. Tutaj powiedział mi, że mogę wejść, więc wejdę. Trzeba oczywiście ściągnąć buty. O, tak to wygląda. Jest Budda, jest królowa, która niedawno zmarła. No to jest taka lokalna świątynia, typowo. Tutaj po prostu ludzie się modlą do Buddy. I to jest jeszcze taki posąg Buddy, który wcześniej już nagrywałem, ale nie wiem, czy nagrywał. Więc... Więc tyle.
Dobra, w końcu coś ciekawego będzie. W końcu jakiś ciekawy content. Więc jestem na farmie marihuany. Tak. Jest farma marihuany. Yy, idę zobaczyć, jak, jak tu rośnie. No bo w Tajlandii, jak wiecie lub nie, jest legalne zioło. Aha, ale nie mogę wejść, ale dobra, wejdę. Aha, zamknięte. No to szkoda, no to nie wejdę do środka, ale tak to wygląda. A tutaj pusty namiot. Tutaj o, rośliny. No i tyle, nie wiem, czy mi się uda wejść do środka, może się spytam kogoś, ale ni- nikogo tu nie ma. Nie wiem, czy tu w ogóle mogę być, no ale trudno. Alright. Jestem na wodospadzie. Tak wygląda. Ja ale nie wiem, gdzie idę. Idę gdzieś tam do góry. To jest taki wodospad. Wstęp kosztował dwieście batów, no, czyli... Czyli dużo jak na Tajlandię, no. Mało, ale jak na Tajlandię dużo. dwadzieścia pięć złotych około to jest. No ale trudno. Zobaczymy, czy było warto w ogóle tu przyjść i się męczyć, wchodząc pod tą górę. Tu jest, można odpocząć, jakby się już tu zmęczył po tej drodze. No i dobra, no idę elegancko. Spoko, fajnie, wodospad. Nie opłacało się. W ogóle się nie opłacało tu przyjeżdżać, więc jak tu będziecie, to nie polecam tu przyjeżdżać. No chyba, że kogoś interesuje wodospad. Mnie nie, więc wcale mnie to nie obchodzi. Spoko, no. I tak byłem tu po drodze, bo jadę do... Yy, gdzie jadę? Nie wiem. Gdzieś jadę, zapomniałem gdzie, ale zobaczycie sami. Okej, jestem na Bamboo Bridge. No już widzę, że jest to taka typowa, typowa atrakcja turystyczna.
Czyli nie fajnie, no ja nie lubię takich rzeczy, że tu kolejka jakaś, kurwa. Nie no. Fatalnie. I pewnie wstęp będzie drogi. Sawasdee krap. How much is the thirty baht? Okay. Yes, one. Okej. No nie był drogi, wstęp kosztował trzydzieści batów. Czyli cztery złote, no to git, to może być. No i co? Wygląda, wygląda ciekawie, to są pola ryżowe. Czyli po prostu chodzi o to, że się chodzi po takich bambusowych, po takim bambusowym moście nad polami ryżowymi. Zastanawiam się tylko, czy tu serio te pola ryżowe mają funkcję i czy oni tu naprawdę stąd ten ryż biorą, czy to jest tylko tak robione pod turystów typowo. Myślę, że druga opcja jest bardzo prawdopodobna też. No ale nie wiadomo, może tu rzeczywiście ktoś zbiera ten ryż. Jest staw z rybkami. I tu można karmić ryby. Trzeba wrzucić donate'a. Trzeba tu donate'a, ale ja nie mam, więc... Mam, ale nie dam, więc po prostu zabiorę.
저거
No teraz te ryby tu będę karmił. A jak żyją. Jaki wielki tu jest sum czy coś. Hm. O, a tu jest strzelnica z łuku. Idę. Ogólnie nie wiem, czy będzie to w odcinku z Chiang Mai, ale byłem też tam na takiej strzelnicy właśnie z tych pistoletów. I to był scam. Więc już na to nie idę, ale postrzelam sobie z łuku. No i z łuku nie umiem strzelać. Ale o, tutaj jeszcze są świnki małe, z tego nie widziałem. Patrzcie. Jakie małe. No, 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 cześć. No, no, no. Kolejne tu powstają konstrukcje, wszystko dla turystów. A kurde, i tak tutaj takie długie całe. To nie, to mi się tam nie chce iść. Ale pójdę tu zobaczyć, o co chodzi. Nie wiem, czy mogę tu wchodzić, ale nie ma żadnego napisu, więc mogę. No, ale tak to wygląda. Spoko. Spoko, no.
Jadymy przed siebie. Wiem, że śmiesznie wyglądam w tym kasku, ale trudno. Bezpieczeństwo to podstawa. Jadę nie wiem gdzie, ale jadę przed siebie tu w głąb tej dżungli. Zobaczymy, gdzie się znajdę. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Jestem teraz yy, w Mae Hong Son na północy Tajlandii, na samej północy praktycznie. Tutaj w tej miejscowości jest też jedna bardzo znana jaskinia. Yy, nazywa się Nam Lot Cave. No jest ogromna. Ja tam prawdopodobnie w niej będę. Yy, będę na niej, to znaczy, bo pod nią płynie rzeka, więc na tej rzece będę miał kajaking. Yy, no i też będę zwiedzał tą jaskinię, także coś zobaczycie. Zobaczcie tutaj, o. Grałem w piłkę. Hello, hello! Wszyscy mi tu machają, bo chyba rzadko widzą jakiegokolwiek turystę. Zobaczcie, jaki kurde ten pająk. Zjadłem właśnie obiad, ale chcę wam pokazać, jakie to są małe kurczątka. Znaczy to są chyba te. Kurde, nie pamiętam, jak się nazywa. To nie są kurczaki, ale to są takie mniejsze. Mniejsze takie kurczaki. No jak to się nazywa? Nie pamiętam, tu gdzieś napiszę. Patrzcie, co tu jest na ziemi. Tyle ludzi na tym boisku, że chyba się tu odbywa jakiś mecz. Zobaczmy. Jakiś mecz. Hello! Zobaczcie. Coś tu się dzieje. <laughs> Wszyscy mi machają, o. Hello, hello! <laughs> No bardzo są tu przyjaźni ludzie. To na pewno. Tutaj pani ma taką czapeczkę i sprząta wodę. Znaczy myje wodą. <laughs> Myje wodą coś. Ale są takie właśnie te sklepiki. Tylko coś takiego tu jest.
Jestem teraz w jaskini. Idę do góry po schodach.
แขนนะว่าไงตกลงกันยัง
To wygląda.
จับ
Lokalsi mnie tu zabrali na wycieczkę. Idziemy. It's amazing. Byłem w wielu jaskiniach w swoim życiu, ale w takiej jeszcze nigdy. To jest tak wielka. Ma takie o formacje skalne. Jaskinia się nazywa Nam Lot Cave. Nam Lot Cave, right? Is the name.
Yes.
Tak, się nazywa Nam Lot Cave, czyli jest to chyba jedna z większych jaskiń w ogóle tutaj w Tajlandii. No jest z nami tu taka dziewczynka, która ma pięć lat. I z nami tu idzie. Ah, it was here. Oh, okay. Yeah, you can, can no, I can see it. <laughs>
Nie.
Ah, yes, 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 here. Ah, okay. No jest tutaj taki... Słabo to widać. No jest. Wow. That's amazing. Czyli to był prehistoryczny jakiś malunek na ścianie. Od ludzi, którzy tu kiedyś mieszkali. Ktoś tu jara zioło. Ale nie wiem kto. Może tutaj ci ludzie, których pokażę. O, oni. Bo ewidentnie ktoś tu jara zioło. Nie. No, spoko. Nie wiem, czy w jaskini można, ale chyba nikogo to nie obchodzi. Dobra, będę mógł coś nagrać, bo dostałem taką lampę od pana. No i tak to wygląda. Nie wiem, coś tu będzie widać, ale tutaj drugi panek. Jo, ile nietoperzy. Patrzcie na to.
What is this? What are they doing here? Yes.
This one is make it dam.
Yes. Ah, they making a dam. Ile tu jest tych od nietoperzy gówien. To jest przesada. Trzeba po nich chodzić. Ani się nie można złapać poręczy, bo zobaczcie. Jest tu fajnie, ale obrzydliwie trochę. Wszędzie są robaki. Wszędzie jest brud od tych nietoperzy. Oh wow.
Yeah, this one. You know this one?
Yes, what's that? No.
This one is coffin. Uh, people, the long times ago, they make a coffin. We push body and we have the cover before, and we leave a coffin here.
Mm-hmm. Oh, okay. So why people put money here?
Uh, this one, the idea that the Thai people, if you give us money, they make like a, you are happy like this. They found this new one about uh, ten years ago. They, they have a bone inside.
Ten years.
Uh, some caves make the coffin is very big, like uh, from this side to the other side, like this, about eighty centimeters, ninety centimeters big one, and long, seven meters long.
Yeah. Mm-hmm.
This one you see.
Oh.
This one, this one is for the monk.
Why is it here? Oh shit. Ah, for the monk.
For the monk, the some monk will come up here, meditation in the cave here.
Really? Wow, I would like to see it.
<laughs> You want to try tonight?
<laughs> Więc to jest dla mnichów. What?
Meditation in the cave.
<laughs> No, I'm scared.
<laughs>
Yeah, it's a good place for meditation. So quiet.
Yeah, it's very, you see.
Best place.
If, if you meditation in the, in the cave, if you turn off the light, it's very dark like this.
Oh wow, <laughs> shit. Yeah, you can't see anything. So when this light is out of battery, we are lost here. No, robi się poważnie. Bo będzie teraz, będzie teraz tutaj skok z wodospadu. Ja wyglądam tak, nie wiem, jak to przeżyję. Tu jestem z panem z tyłu. Yy. No i dobra. Let's go. Oh my god. O, przynajmniej kolejny wodospad. Ale nie wiem, jak duży. Aż przynajmniej. Oh shit, no way. No way. No, to było niemożliwe. Patrzcie, jaki wodospad.
Tak sobie jedziemy z panami. Jest elegancko do kajakingu.